Siema, dzisiaj jest taki specjalny odcinek ze Stumble Guys. E, tak, mam tysiąc czterysta siedemdziesiąt gemów, bo dzisiaj będę robił taki opening, że tak powiem, Stumble Passu. Tutaj kupimy sobie karnet. Kupujemy. Ją, kupiliśmy karnet. I otwieramy Luchadora. Mamy. Jest jak fajnie. O, i mogę odbierać. Najpierw sobie odbierzemy te tutaj rzeczy, bo je się szybko odbiera, potem sobie potwieramy. A nie, kliknąłem. Dobra. Yy, obstawiam, że będzie epickie. Epickie, proszę. Kurde. Dobra, ale jest y, rzadkie, może być też. Yy, to właśnie dzisiaj będziemy robić opening tego tutaj Stumble Passu i przy okazji, jak nam trochę zostanie, jak nam trochę tutaj zostanie tego yy, klejnotów, to kupimy sobie Frozen Valkyria, nasze skrzynki. I zobaczymy, może wypadnie, może nie. Więc yy, tak na początek w sumie to otworzymy sobie też tą skrzynkę. Yy, chcę, żeby były żetony Stumble. I kurde, no nie no, już tak blisko było. A patrzcie, a już mnie stać, no tak, stać mi na... To otworzymy sobie jeszcze tą skrzyneczkę. Bo jakże mnie stać, to to zrobię. Uff. Proszę, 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 coś dobrego, coś dobrego. Yy, epickie, no nie. Nyx, a jest jeszcze ten taki, ym, coś specjalnego, nie? Dobra, no to o, przechodzimy do sedna odcinka i otwieramy skrzyneczki po prostu. Hmm, najpierw sobie odbierzemy. Gdzie ja jestem w ogóle? Odbierzemy sobie to, to, to. O, animacja zaczepki to sobie jeszcze zobaczymy. Kroki, to. Animacja, to, to. O Jezu, ile tego jest. Animacja, animacja, <laughs> strasznie dużo tych animacji. I to już sobie kupimy. Let's go. Emotka, animacja. O, i spin, dobra, let's go. To wypadnie? Legenda, legenda, legenda. Superman! Nie. Szkielet, szkielet. No, ej, też ba bardzo ładny. Dry Bones, okej, fajny. Fajnie. Yy, dobra, mister Invisible. Let's go. mister Invisible. Mój pierwszy legendarny skin chyba. Tak, pierwszy legendarny. Ten, ten jest mega ładny. Ten mi się podoba. Tego na razie sobie wezmę. Dobra. Tutaj mamy emotki. Zobaczymy, co to jest. Takie. To sobie na pewno wezmę. Wezmę. Będę trollować. To też. Zamiast y, płaczu. <laughs> To też. Takie fajne. E, dobra.
Okej, to są wszystkie emotki. Animacje. Taka jest, taka jest. Taka. Fajna. To biorę. Dobra, kroki. No to oczywiście koroneczki. O, użyj, okej. I teraz będziemy otwierać y, tutaj skrzyneczki od początku. Dobra. Otwieramy. Mm, będzie rzadkie teraz. Będzie coś rzadkiego. Zgodne. Epis. Jezu, bo ja tego skina już mam. Myślałem, że będę miał tego samego. Dobra, detektyw. Ym, tutaj. Losowa skórka. Teraz będzie legendarne, tak. Tak sobie postanowiłem. I tak będzie. O, o, o! Ten jest ładny, ten jest bardzo ładny. Dobra, góra się nazywa. <laughs> Okej, kolejne. Teraz będzie epicki. Pewnie nie będzie, ale tak mówię. No już tak blisko króla, Jezu. Okej. Kolejna. Kolejna skórka. I w komentarzach napiszcie, jakiego skina najbardziej chcielibyście mieć. Legendarny? No, ale tak blisko jest. Przecież to jest taki niepart. Dobra, kolejna skórka. Let's go. Mm. Teraz będzie rzadkie. sto procent, no. A nie, panda, okej. Bambuzle. Fajnie. Idziemy dalej. Losowa skórka. Dawaj. O Jezu, bolą mnie oczy od tego spina. Dobra, w następnym spinie zamykam oczy. Zamykam oczy i zobaczymy, co wylosuję. Yy, epickie lub lepsze. Dobra, zamykam oczy. Let's go. Obstawiam. Nie wiem, czy tutaj może być coś specjalnego, bo jeszcze nie patrzyłem na to. Chyba tak. O! Tego skina miałem na poprzednim koncie. Na starym, tak. I mi się bardzo podobał. Jest, mamy motkę. I ym, ogólnie to ja kupiłem sobie tego Stumble Passa. Zadzwoniłem do kolegi, ej, kupiłem sobie gemy, zaraz kupię Stumble Passa. A on, i y, on mówi, że będę miał tą emotkę, więc on sobie też kupi i kupił sobie Stumble Passa. Ile mam skinów dużo, jak dużo. Strasznie dużo, fajnie, podoba mi się. Dobra, ten, ten, ten jest mój ulubiony na razie. No mister Invisible to jest taki mm, średni. Tak średnio lubię tego mister Invisible. Ale dobra. I teraz yy, patrzcie. Jeżeli w, zagramy sobie rundę, jeżeli w tej rundzie zrobię wygraną, to znaczy, że yy, to, to otwieram po prostu skrzynkę tą yy, Frozen Valkyria. Let's go. Icy Heights, ok.
Yy, dzisiaj już grałem jakoś przed tym odcinkiem i mi w ogóle nie szło. Ciągle przegrywałem, bo każdy, od każdego się normalnie odbijałem. Każdy mnie popycha ciągle. Popychał wtedy, jak grałem. No właśnie. Nie, dobra, dam radę. Let's go. Gdzie się zrespię? Tutaj, dobra. A! No! I widzicie, jak mnie popychają? Jakie to jest chamskie? Dam radę chyba. Dałem. Block dash, jej. To jestem akurat dobry, jak mnie nie popychają i jak nie mają emotek. Bo dużo osób często ma emotki. A no właśnie, zapomniałem przecież. Nie, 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 nie. No ja! O! <laughs> Nie wiedziałem, że ta emotka jest taka długa. Jezu. Super. Gram kolejną. Paint Splash, okej. Zro- teraz zrobię takiego totalnego speedruna, tak. Spróbuję przynajmniej. Bo już tutaj gram z ciężkimi przeciwnikami, jak na mnie. I po prostu przegrywam. No i widzicie. Właśnie, no i mnie podcinają. Podciął mnie już jeden typ. Dobra. Nie, uciekaj, uciekaj! A! Dobra, dałem radę. Jest jakie walę w klawiaturę po prostu. Zoom. Let's go. Okej. Jeszcze zrobię trzysta sześćdziesiąt, patrzcie. trzysta sześćdziesiąt i wskoczyłem bokiem. Floor flip, okej. No, to nie jestem za dobry, ale... Ale jakoś dam radę, spróbuję przynajmniej dać radę. Jezu, myślałem, że spadnę. No, typy, no idźcie w tył. Dobra, nie to nie. Kurde, jakie nuby. No nie, Jezu. Uff, idźcie tam, no kurde. O. Dobra, mam to w kupie. <laughs> No nie no. Jezu.
No przecież ta gra nigdy się nie skończy. Let's go! Dam radę. Ej, no to już chyba się zakwalifikuję, bo jak widzę, to tam ci ludzie dalej tam stoją. Tam był taki tam bananek, który po prostu ciągle stał i nie chciał tego przechylić. Żeby... Jezu, jak się zestresowałem. Dobra, let's go. Zium. Dam radę, dam radę. Nie. No, ale jak ja nie daję rady. O, przechylcie, przechylcie, no. Zium, okej, let's go. Jeszcze bokiem skoczę. Udało się. I teraz będzie finał. Mam nadzieję, że dam radę w finale. W ogóle jakoś mi się mikrofon podgłośnił na maksa. Jungle Roll, okej. Nie, no zaraz rozwalę tą stację. Dobra, G G, przegrałem. A ja właśnie na tym, na tej, na tym tutaj pniu zawsze przenikam przez podłogę. Nigdy mi się nie zdarzyło, żebym nie przeniknął przez podłogę. Po prostu za każdym razem przenikam. Let's go. Dam radę. Jest! I wygrana, wygrana! Yeah! Czyli znaczy, że będę miał szczęście do Frozen, do Frozen Valkyrie. I zrobiłem to. Dobra. Ach, no, to tak długo. Okej. Dwie nagrody. I otwieramy Frozen Valkyrie, a ja zamykam oczy. Trzy, czekaj, trzy, cztery. A nie, dobra. To jest na pewno to, tak, to na pewno to. Tu, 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 tu. Dobra, ciekawe co będzie. Zamknąłem oczy jak coś. Lord Byron, okej, może być. Jeszcze raz otworzymy. Jeszcze raz. Zamykam też oczy. Obstawiam, że nie będzie Frozen Valkyrie. Serio rzadkie. Jezu! dziewięćdziesiąt gemów na coś rzadkiego wydałem. Jaki scam. Dobra, to jest ostatni spin. Już więcej nie spinuję, bo G G już nie ma Frozen Valkyrie. No i nie gadaj. No i znowu rzadkie. Jezu! Przecież to jest jakiś... Kurde. <clears throat> Nie fair. Ewidentnie nie fair. Mega nie fair. Nie zgadzam się z tym.
Mm! No przecież to jest jakieś powalone. No tak blisko było do Frozen Valkyrie i jeszcze przy okazji dostałem nietypowe. Ale się, o, dlaczego tak dużo tego mam? To jeszcze sobie otworzymy tutaj to. Razy dwa, widzicie? Przynajmniej y, mam nadzieję, że to ten spin mi to odpłaci. Ale mam farta do skrzynek, naprawdę, bardzo dużego mam farta. O, no, królowa, okej, też może być, lepiej niż nic. Druga legendarka. Dobra, to to na tyle w tym odcinku. Tyle tutaj dostaliśmy nowych skinów. Dużo bardzo. I jeszcze emotki. To mi się najbardziej... O, emotki to mi się najbardziej podobają. Ale przez tą emotkę już raz odpadłem. Dobra, y, więc to na tyle w tym odcinku. Pamiętaj, żeby dać suba i lajka. Pa.